Dzisiejszy odcinek niestety będzie krótki, zwięzły i szybki, ponieważ wszyscy byliśmy w rozjazdach, wróciliśmy w środku tygodnia do naszej smutnej polskiej jesieni. Więc no cóż, zaczynajmy! 5 na świecie i 12 w Polsce. Na PC, Xboxa i na PS3. Tytuł to tylko jedno słowo, a już zachwycają się nim i recenzenci, i my, czyli gracze. Wiecie na pewno, o czym mówię, bo to Dishonored, gra, która jest mieszanką skradanki, strzelanki, akcji w steampunkowym klimacie, a do tego z perspektywy pierwszej osoby. Wcielamy się w naszego bohatera, który nazywa się Corvo, który jest ochroniarzem cesarzowej i zostaje oskarżony, wrobiony w jej morderstwo, oskarżony o zdradę i musi po prostu oczyścić swoje imię. Oczywiście nasz bohater nie jest jakimś tam nieogarniętym mięczakiem, ale jest doświadczonym, sprytnym i niebezpiecznym zabójcą z lekkim dodatkiem sił nadprzyrodzonych nawet, więc zabierajmy się po prostu do krwawej zemsty. Sprawdźcie też na gamingstrore.pl, bo mamy ten tytuł w preorderze w super cenie. Również 9 października na świecie i 12 w Polsce, również na PC, Xboxa i na PS3 wychodzi gra, którą starsi wyjadacze mogą kojarzyć jeszcze z lat 90., bo XCOM Enemy Unknown jest tytułem, który tak naprawdę jest rebootem starszego tytułu, ale nadal z tym samym świetnym klimatem. Mamy tutaj do czynienia z turowym, taktycznym science fiction, w którym grupką ludzi musimy odpierać ataki kosmitów, którzy po prostu mają chrapkę na naszą planetę. Oprócz tego, że mamy do czynienia z turowymi walkami, musimy też zajmować się stroną strategiczno-techniczno-ekonomiczną, bo zbieramy fundusze, materiały i zajmujemy się naszą bazą na Ziemi. I jeszcze jedna premiera, właściwie ciekawostka, ponieważ Of Orcs and Men prawdopodobnie nie będzie tytułem silnym i popularnym na rynku, ale warto sprawdzić ten premierowy tytuł z jednego powodu. Pomijam już fakt, że jest to fajny action RPG i że przenosi nas do świata fantasy i mamy różnorodne lokacje, różnorodne postacie, ale mamy możliwość wcielić się w tą drugą stronę barykady, bo oto do dyspozycji i do grania dostajemy dwie postaci, orka i goblina, więc tak naprawdę możemy teraz zemścić się za wszystkich zaszlachtowanych pobratyńców w całej historii gier. Sprawdźcie ten tytuł. Ostatnio wspominaliśmy Wam o kolekcjonerce Injustice: The Gods Among Us, natomiast dzisiaj mamy dwa kolejne tytuły, które niedawno ogłoszono, oczywiście kolejne tytuły do kolekcjonerki, które niedawno ogłoszono. Przede wszystkim nowa odmłodzona Lara Croft, czyli Tomb Raider, który okaże się na początku przyszłego roku, ma być podzielony na dwie edycje. W tej edycji Survival mają być takie klasyczne rzeczy jak artbooki, mapka czy fajny gadżet, bo sakiewka. Natomiast w tej edycji Deluxe, czyli w tej super wielkiej kolekcjonerce, mamy dostać około 15-centymetrową figurkę Lary w metalowym pudełku, co kto lubi. Będziecie na pewno mogli u nas zamówić w preorderze. Poczekajcie tylko jeszcze chwilkę, bo jeszcze zostało kilka miesięcy do premiery. Natomiast druga gra to nadchodzący już niedługo, bo jesienią Assassin's Creed 3, który u nas także będzie dostępny w super wielkiej edycji kolekcjonerskiej, w wielkim metalowym pudle z figurką naszego Assassina, ale jest także edycja, która będzie w takim małym kartonowym pudełku, które przypominać ma akta Desmonda należące do Abstergo, ten kto grał to wie, o co chodzi. I w nim i również w tej dużej edycji ma być także uaktualniona encyklopedia całej serii w twardej okładce, którą naprawdę warto mieć.
Jeszcze drobne info dla tych, którzy są fanami Battlefield, a dokładnie części Bad Company, ponieważ telewizja Fox ogłosiła niedawno i właściwie już nawet rozpoczęła pracę nad serialem, który opierać się właśnie ma na tej grze. Cały serial ma być w konwencji akcji wojennej, ale z dodatkową dozą humoru i komedii, ponieważ nasza drużyna, chociaż śmiertelnie poważna i śmiertelnie skuteczna, to nie brakowało jej nigdy poczucia humoru. Telewizja Fox ma za sobą kilka udanych serialów, więc miejmy nadzieję, że i ten Battlefield będzie chociażby na poziomie Kompanii Braci. I jeszcze na koniec krótko coś dla fanów Mass Effect, zwłaszcza dla mnie. Jeżeli gracie ciągle w multiplayera albo właśnie już nie gracie, to EA skutecznie znowu znalazło sposób, aby was do tej gry przyciągnąć, ponieważ znowu wyszło darmowe DLC o nazwie Retaliation, w którym, uwaga, to jest dosyć oryginalny pomysł, bo dodają nam nowego wroga, a mianowicie kolektorów znanych z części drugiej. Oprócz tego także wprowadzają tam kilka nowych map z nowymi warunkami pogodowymi, gdzie jest na przykład burza piaskowa i uwierzcie mi, że się strasznie ciężko strzela przez taką burzę, ale co fajniejsze, dodali także system statystyk i challenge'ów tak zwanych, dzięki czemu mogą znowu przytrzymać nas kilka tygodni przed monitorem, oczywiście do kolejnego DLC. W tym tygodniu niestety nie mamy dla Was konkursu, bo tak jak mówiliśmy, lądujemy z odcinkiem w środku tygodnia i jest za mało czasu, żebyście zdążyli na coś odpowiedzieć, ale nie martwcie się, bo w naszym sklepie mamy Torchlighta za 69 zł, Torchlighta dwójkę oczywiście, premierowo niedawne. Natomiast w ten weekend od 12 do 14 października oczywiście, żebyście nie myśleli, że to inny miesiąc, mamy także darmową wysyłkę, pamiętajcie, na gamingstrore.pl. A rada na koniec jest taka, żebyście właśnie zapatrzyli się w dużo gier, bo idzie jesień, trzeba będzie siedzieć w domu i w kominku napalić się oczywiście tylko kiepskimi grami.